Cześć kochani, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Takim szybkim słowem wstępu powiem Wam, że teraz wyglądam inaczej niż na reszcie filmu, ponieważ cały wstęp nagrałam nieostro, więc muszę go nagrywać kilka dni później od nowa, także tą część nagrywam już, wiecie, inaczej pomalowana, mam inaczej włosy i tak dalej, i tak dalej, ale powiem Wam wszystko, co powiedziałam wtedy. Reszta filmu już jest dobrze nagrana, więc będzie z tego dnia właściwego. Ale jeśli chodzi o dzisiejszy film, będzie to film modowy oczywiście, w końcu film modowy. Wiecie, że ja uwielbiam nagrywać stylizacje, uwielbiam nagrywać ogólnie takie ubraniowe filmy i dzisiaj jest to film kolejny z serii z polskimi markami odzieżowymi. Wcześniej była Laurella, jakiś czas temu też pokazywałam Wam stylizację z ubraniami mojej marki Blermi. Natomiast dzisiaj przychodzę do Was z marką Square Concept. Dajcie znać, czy znacie tą markę. I jakiś czas temu marka Square Concept wypuściła taką jakby podmarkę, można powiedzieć, albo po prostu linię, która nazywa się Love Line i jest to taka bardzo, bardzo kobieca i delikatna linia. Jak widzicie, tutaj królują pastelowe kolory, takie bardzo dziewczęce, powiedzmy. No i jak spojrzycie na te wszystkie ubrania i też na te ubrania na mnie, to na pewno stwierdzicie, jak obserwujecie mnie dłuższy czas, że to jestem cała ja, bo ja uwielbiam takie kolory i uwielbiam też takie kroje. No ale zacznijmy może od pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz to są te spodenki, które mam na sobie. Koszula jest innej marki, natomiast chciałabym Wam pokazać, jak te spodenki można wystylizować na różne sposoby, także za chwilę będzie też drugi sposób, taki bardziej powiedzmy na luzie. Natomiast to jest taka bardziej wersja elegancka. Jeśli chodzi o te shorty, one są tweedowe. Składają się z tego, co pamiętam, z poliestru, z wiskozy i mają chyba domieszkę wełny, bo właśnie z tego składa się tweed. I jest to taki, powiedziałabym, grubszy materiał, trochę w stylu Chanelki, tych takich marynarek i spodenek, czy tam spódniczek Chanel, bo jest to taki właśnie pleciony materiał. Pewnie wiecie, jak wygląda tweed, a jak nie, no to teraz się dowiecie, na przebitce pokażę Wam te spodenki bardziej z bliska. Natomiast one są taliowane, świetnie wyglądają, ponieważ tutaj podkreślają talię i jakby tworzą tak ładnie sylwetkę. Jak dla mnie to są idealne spodenki do mojego typu sylwetki właśnie, dlatego że ja mam dosyć wąską talię, szerokie biodra i często jest tak, że spodenki albo mi tutaj w talii odstają, albo tutaj mnie za mocno opinają. A te są idealne, ponieważ są w taką linię A jakby, ten kształt ich jest w linii A, czyli tu mamy wąsko i one się delikatnie na boki rozchodzą. Jak gdzieś zapomnę powiedzieć Wam, jaki mam rozmiar z danej rzeczy, to napiszę Wam to w opisie.
Może będziecie chcieli sobie porównać z moją sylwetką. Spodenki są w rozmiarze XS i są takie akurat na mnie, ale wcale nie są ciasne, także idealnie leżą. No i to, co mi się też podoba w tych spodenkach, mają wywijane mankiety, a mimo tego, że to są krótkie spodenki, to spójrzcie, z tyłu leżą idealnie, nie pokazują pośladków, co też jest bardzo dla mnie ważne, ponieważ wielokrotnie przy krótkich spodenkach mamy taki problem, że tutaj jest nam widać pośladki, tutaj tego problemu nie ma. No i też w związku z tym, że one nie są na dole obcisłe, te nogawki nie są obcisłe, no to też nie podkreślają nam tutaj na przykład celulitu, czy jakiejś takiej niedoskonałości, powiedzmy, sylwetki. Mamy też kieszonki, no i spodenki są na zamek, także to jest pierwsza rzecz, bardzo wygodna. Na stronie też jest marynarka z takiego samego materiału, jest przepiękna, bardzo elegancka, więc można sobie stworzyć taki garnitur całościowy. I kolejny produkt to cardigan o nazwie Alice w kolorze lawendowym. Jak widzicie, już kolejna rzecz w odcieniu właśnie lawendy. Jest to mój zdecydowanie ulubiony odcień na lato tego roku, ponieważ jest niesamowicie kobiecy, nie jest to róż, który też uwielbiam, ale jednak jest, różowy kolor jest bardziej popularny, natomiast fiolet, mam wrażenie, że tak w takiej jasnej odsłonie pastelowej bardzo też pasuje do wielu rodzajów urody i ja się też świetnie w nim czuję. No i jeśli chodzi o ten sweterek, to on się składa z moheru, chyba poliamidu i poliestru. Słuchajcie, podlinkuję Wam to wszystko, wszystkie produkty w opisie pod filmem, także zaglądajcie tam, jeśli coś Was zainteresuje. Natomiast jest to właśnie sweterek w stylu cardiganu, ale ja bardzo lubię go nosić jako taki całościowy sweterek. Najbardziej mi się w ten sposób podoba. Jest on delikatnie ażurowy, w taki wzór, gdzieniegdzie jakby dziurek ażurowych, co też bardzo mi się spodobało. Mamy malutkie, delikatne guziczki i co czyni go takim wyjątkowym, to te bufki, które mamy tutaj na ramionach. Jedyny minus, który widzę w tym sweterku, to właśnie temat tych bufek, ponieważ wolałabym, żeby one były tu trochę wyżej, a nie tak nisko. Ja mam dosyć wąskie ramiona, nawet dosyć mocno wąskie ramiona, mam taką budowę, że tutaj jestem taka, powiedzmy, wąska, więc pewnie u większości osób one będą jakby rozmieszczone trochę wyżej. Nie przeszkadza mi to jakoś bardzo, natomiast chyba wyglądałoby to jeszcze fajniej, jakby o, te bufki były tutaj. Natomiast mimo wszystko sweterek ten wygląda prześlicznie i jak widzicie, też dobrałam go do tych spodenek, żeby pokazać Wam drugą opcję noszenia. W ogóle on jest też bardzo miły. Mam wrażenie, że wiele osób jakby sprawdza zawsze zawartość swetra, ponieważ tego typu sweterki mogą gryźć. Mnie on totalnie nie gryzie, a mam go założonego na gołe ciało. Natomiast jeśli jesteście bardzo wrażliwi, no to możecie coś tam delikatnego czuć. Jak dla mnie on jest <laughs> naprawdę przyjemny w dotyku, także tutaj no, daję znać, że jak jesteście bardzo, bardzo wrażliwi, no to może coś tam Wam przeszkadzać. I kolejna rzecz z linii to sweter.
Tak, pewnie zastanawiacie się, po co mi sweter na lato. Ja też się zastanawiam, <laughs> dlaczego zamawiam sweter na lato, ale tak mi się bardzo spodobał ten sweterek na stronie, że stwierdziłam, że no muszę go mieć i długo zastanawiałam się nad kolorem, ponieważ w ogóle ten sweterek nazywa się Rina i tutaj mamy w składzie moher, wełnę i akryl. Tego akrylu jest najmniej, bo 20%, a większość to jest właśnie moher i wełna. No i właśnie długo zastanawiałam się nad kolorem, ponieważ kolorów jest sporo i moje serce na pierwszym miejscu szło oczywiście do różu, bo jest bardzo ładny pudrowy róż, jest też taki liliowy odcień, natomiast stwierdziłam, że spróbuję czegoś innego. No i zamówiłam sweterek w kolorze miętowym. No i powiem Wam, że jak go przymierzyłam, to tak totalnie nie byłam przekonana, czy jest to kolor dla mnie, czy po prostu jest mi do twarzy w tym odcieniu, bo kolor sam w sobie jest przepiękny, jest śliczny, pastelowy i bardzo mi się podoba, ale no nie wiem, dajcie znać, co myślicie, czy jest mi do twarzy w takim kolorze, czy nie. Teraz mam też taki dosyć intensywny fioletowy makijaż na twarzy, na oku, bo nagrywałam film make-upowy, natomiast oczywiście do bardziej stonowanego i ogólnie dajcie znać, czy według Was pasuje mi taki kolor, czy nie, bo zastanawiam się, czy go zostawić, czy wymienić na inny odcień. Nie odcinałam specjalnie jeszcze metki, bo no nie wiem, podoba mi się, jest to coś innego w mojej szafie zdecydowanie i nie mam żadnego w takim kolorze swetra, ale totalnie nie jestem przekonana, no nie wiem. Powiem Wam też, że jak teraz założyłam go w całej tej stylizacji właśnie z jeansową białą spódniczką, z takimi trampkami, no to jeszcze bardziej mi się spodobał i jestem trochę bardziej przekonana. Myślę, że bym go nosiła, ale no jakoś walczę ze sobą. Pasuje czy nie pasuje? Wypowiedzcie się koniecznie, ale generalnie jest to sweterek w takim fajnym, luźnym kroju, bardzo, bardzo wygodne, to jest duży plus jak dla mnie. No i też mnie on w ogóle nie gryzie. Mi się wydaje, że w ogóle niektórzy mają uczulenie chyba, tak? Na takie naturalne składy swetrów i dlatego wtedy to gryzie. Jak wiecie, to dajcie znać, bo mnie w ogóle to nie gryzie, także jest dla mnie niesamowicie wygodny i myślę, że na letnie wieczory nawet będzie jak najbardziej pasował. No i też na jesień, na początek jesieni, na wrzesień, który już niedługo, czas leci po prostu jak oszalały, więc myślę, że na pewno będę miała z niego użytek jeszcze nawet latem. I podoba mi się tutaj jego dekolt, ponieważ jak widzicie, on jest w ogóle tak zrobiony na prosto i ma dekolt taką wysoką łódeczkę, ale mi się podoba, o, noszony w ten sposób, czyli tak lekko zrzucony, zamienia tym bardziej do takiej stylówki bardziej na luzie z trampkami. Nie wiem, czy w ogóle takie odcienie nie pasują trochę bardziej blondynkom. Dajcie znać. Tak on się prezentuje i może jeszcze pokażę Wam długość. Jest długi, także nie ma się o co martwić. No możecie go nawet, myślę, że spokojnie do leginsów nosić. Następnie mamy komplet o nazwie Noemi, który jest sprzedawany na stronie oddzielnie, bo mamy ten fajny, bardzo wyjątkowy sweterek i do niego mamy spodenki. Generalnie ten komplet jest dzianinowy, natomiast jest on połączeniem bawełny i akrylu, jeśli chodzi o skład.
No i jak widzicie, sweterek ma bardzo, ale to bardzo ciekawą budowę, ponieważ tutaj mamy taki jakby golfik, natomiast mamy wycięte ramię gołe. Dzięki golfowi sweterek fajnie trzyma się tutaj u góry, natomiast mamy gołe ramię, co nadaje mu naprawdę bardzo ciekawy fason. Jest luźny, także też nie opina tutaj naszej sylwetki i ma ściągacze na nadgarstkach, także jest bardzo fajny, wygodny. W ogóle w tym komplecie już chodziłam, jak byliśmy w górach stołowych, także mogę Wam zapewnić, że jest bardzo wygodny. O, można sobie też te rękawy podwinąć, żeby mieć taki bardziej jeszcze na luzie outfit, tym bardziej do takich sportowych butów. Moim zdaniem naprawdę fajnie to wygląda do tych fioletowych adidasów. I do sweterka mamy oczywiście spodenki, które są taliowane. Znowu bardzo fajny krój, ponieważ jest taliowany. Nie dosyć, że tutaj jest gumka, to jeszcze mamy ściągacz. Nie dosyć, że jest gumka, jeszcze raz, nie dosyć, że jest gumka, to mamy też sznureczek, którym ściągamy sobie tą talię jeszcze bardziej. Mamy kieszenie i spodenki są naprawdę w takim fajnym, luźnym kroju, więc nic tutaj nie opinają. Natomiast czego nie widziałam na zdjęciu na stronie, to to, że tutaj z tyłu jest kieszonka i na kieszonce mamy jakby wydziergane, nie wiem, jak to dobrze mówię, dajcie znać, logo Love Line takim złotym szwem. Nie widziałam tego na stronie, absolutnie mi to nie przeszkadza, ale pokazuję Wam, bo chyba nie ma zdjęcia z tym właśnie tego tyłu. Także tak to się prezentuje, fajnie, bo tutaj nie opina nóg, jest dosyć swobodny i też myślę, że na letnie wieczory i później na taką wczesną jesień będzie to świetny komplet i wydaje mi się, że jest obecnie w promocji na stronie Square Concept. Jest chyba promocja na wszystkie komplety, natomiast no nie wiem dokładnie, kiedy ten film się pojawi. Mam nadzieję, że jeszcze ta promocja będzie trwała. I pokażę Wam jeszcze oczywiście tutaj dokładnie długość tego swetra też jest dosyć długi. No i w związku z tym, że to nie jest jakiś kombinezon, tylko możemy te rzeczy i kupić oddzielnie, albo kupić sobie obie i później nosić z innymi rzeczami, no to mamy bardziej praktyczny zestaw, bo możemy sweter nosić później do jeansów czy do spódniczek, a spodenki do innych koszulek, czy nawet do koszul, także mamy tutaj mnóstwo różnych możliwości. No i czas na najbardziej wygodny set całego tego zestawienia. Oczywiście jest to dres. No i jakże mogłabym wybrać inny kolor niż róż? Mam już jeden różowy dres, natomiast jest w takim ciemnym, brudnym różu, także zdecydowałam się na ten taki pastelowy, cukierkowy odcień różu, wręcz taki właśnie mocno nawet pudrowy, bym powiedziała. I mega mi się spodobał właśnie ten odcień, bo jest dosyć niespotykany. Tutaj mamy 90% bawełny i 10% Poliester, z tego co pamiętam. I bluza jest taka dosyć luźna, dosyć szeroka. O, powiedziałam, że jest szeroka, ale nie jest bardzo długa. Spójrzcie, to jest maksymalna długość bluzy. Mamy tutaj kieszonkę taką kangurkową i ściągacz, dzięki któremu możemy ją sobie w taki fajny sposób ułożyć. I to, co różni te dresy od takich, które typowo zazwyczaj wybierałam, to to, że spodnie mają dosyć niski stan. Zobaczcie, jak dla mnie to jest naprawdę niski stan, bo ja zazwyczaj noszę takie spodnie, które aż tutaj pod talię mi podchodzą, ale powiem Wam, że na początku byłam taka sceptycznie nastawiona, a teraz mega mi się podobają, może dlatego, że jest to coś innego niż zwykle noszę i wiecie, tak dla odmiany fajnie, no wydaje mi się, że fajnie wyglądają. Mamy oczywiście tutaj logo Love Line i na bluzie też. Spodnie są dosyć krótkie, bym powiedziała, podobają mi się, bo właśnie jak je podciągnę tak wyżej, to są takie do kostki. Spójrzcie, jak ładnie w ogóle na pupie wyglądają te spodnie. Nie lubię, jak dresy są bardzo obcisłe, ale też nie lubię takich workowych. I te mam wrażenie, że są takiego idealnego wymiaru. Mamy tutaj też kieszonki. No i zobaczcie, no te spodnie idealnie leżą, bo właśnie nie są takie workowate za mocno, a są idealnie swobodne. Mam wrażenie, że ten odcień różu też pięknie jakby tak rozświetla twarz, rozjaśnia i nadaje takiego rozbudzonego wyglądu. W ogóle właśnie odcienie różu dają taki efekt pobudzenia, także dlatego chyba ja też te róże tak bardzo lubię. No i uwaga, uwaga, czas na jedną z najpiękniejszych sukienek, jakie na oczy w życiu widziałam. Moim zdaniem jest naprawdę cudowna. Jak ją zobaczyłam na zdjęciu, to zakochałam się totalnie. Niesamowicie dziewczęca, jest też bardzo wyjątkowa, jeśli chodzi o krój. No i taka zwiewna, no spójrzcie, no jak jej nie kochać? Chociaż myślę, że zwolenniczki klasyki tutaj raczej no nie polubią się z tym wzorem, z tym modelem, natomiast dla mnie jest naprawdę idealna, jest przepiękna, bardzo widowiskowa. Jest to sukienka o nazwie Rosa Flowers, z tego co pamiętam. I mamy tutaj mieszankę wiskozy i poliestru. No i spójrzcie, góra sukienki nie jest dopasowana, tylko jest tak lekko luźniejsza. Jest ściągana tutaj na gumeczce u góry i mamy wiązanie. Podoba mi się, że właśnie w talii jest na gumkę i też możemy sobie ją związać sznurkiem, bo na mnie sama ta gumka osobiście była delikatnie za luźna. Ja mam dosyć wąską talię, więc muszę to sobie zawsze trochę bardziej ściągnąć. I mamy te takie zwiewne ramionka. Jest tutaj tego wszystkiego dużo, dużo się dzieje, ponieważ mamy wzór w kwiatki, te ramionka, mamy wiązania, mamy tutaj falbankę i mamy asymetrię, natomiast jak dla mnie no jest idealnie, naprawdę. Także te ramionka takie z falbanek możemy sobie nosić też w ten sposób, jako taką hiszpankę. Tak chyba jeszcze bardziej mi się podoba. W ogóle lubię bardzo taki krój sukienek, który możemy sobie tutaj opuścić z ramion. Jeśli szukacie czegoś, co będzie naprawdę bardzo wyjątkowe i niepowtarzalne, no to zdecydowanie dobrze trafiłyście. Podoba mi się też ta asymetria, to nadaje tej sukience takiego wyjątkowego wyglądu. Jak widzicie, dopasowałam ją do takich sandałków bardzo neutralnych.
Natomiast ja założyłabym ją spokojnie z trampkami i bym sobie gdzieś na miasto wyszła, ale myślę, że też fajna będzie na jesień do jakiegoś swetra, takiego całościowego, nawet coś jak ten sweterek ten, tylko że w pudrowym różu, jak założymy go tak na wierzch, to wtedy będziemy mieć ekstra stylówkę, będzie ona wyglądała jak spódnica i nawet do tego trampki, czy też jakieś botki, będzie to wyglądało genialnie. No i słuchajcie, do tej sukienki dostajemy taką gumkę do włosów z tego samego materiału. Ja bardzo lubię takie gumki właśnie materiałowe, szerokie, które fajnie wyglądają we włosach. No i ostatnia rzecz w tym haulu to najdroższa rzecz z tego filmiku i jednocześnie najdroższa sukienka, jaką mam w swojej szafie. Dlatego też nie odcięłam jeszcze metki, ponieważ też mocno rozważam, czy zostawić ją, czy nie, bo uważam, że jest naprawdę przepiękna. Natomiast nie wiem, czy wystarczająco wiele razy ją założę na siebie, żeby mi się to powiedzmy opłacało, ponieważ no, pomimo wysokiej ceny ja to rozumiem, ponieważ jest tutaj włożone mnóstwo pracy i mnóstwo, wręcz ogromna ilość materiału, jaka wchodzi na tą sukienkę, ponieważ, no już nie pamiętam dokładnie, na stronie jest napisane, ale bardzo dużo metrów jakby tego materiału plisowanego wchodzi w tą sukienkę. No i jak widzicie, mamy tutaj mnóstwo detali. Ta sukienka jest bardzo, bardzo pracochłonna w wykonaniu, co widać po niej, i ona wygląda tak powiedzmy luksusowo. Bardzo mi się podoba, jest wykonana z takiego koszulowego, cienkiego, zwiewnego materiału. Ma podszewkę taką do pół uda, tak? Dobrze mówię? Tak. Dzięki czemu nie prześwituje, jest zwiewna, więc idealna na lato. Natomiast no myślę, że jest bardzo też mocno widowiskowa. Pomimo tego, że jest biała, to no wyróżniamy się w niej z tłumu. I ja myślę, że tak czy siak nosiłabym ją powiedzmy na co dzień, nie wiem, czy na jakimś wyjeździe, czy gdzieś na miasto, czy na kolację, założyłabym ją, ale no właśnie przez to, że jest tak mocnym już elementem garderoby, to nie wiem, czy wynoszę ją tyle razy, żeby jakby opłacało się ją zostawiać, chociaż jestem zachwycona jej krojem. Składa się ona właśnie z takich plisowanych warstw. Tutaj mamy taką falbanę, mamy dekolt bardzo ładnie dopracowany tutaj wokół tego cięcia. Ona jest cała jakby na guziczki, które możemy sobie zapiąć do dowolnej długości. Nie musi ona być aż tak długo zapięta, możemy sobie zrobić taki rozporek po środku, kiedy właśnie nie zapniemy tych guzików do końca. Mamy do niej dołączony pasek, dzięki któremu możemy ładnie sobie tutaj podkreślić talię, albo możemy też założyć swój własny pasek dowolny. Myślę, że ona też będzie przepiękna na jakąś większą okazję, na jakąś komunię, na jakieś przyjęcie, na jakiś nie wiem, bankiet, <laughs> event, będzie przepiękna, ponieważ jest naprawdę taka widowiskowa. Ja spokojnie bym ją zakładała właśnie tak jak teraz do espadryli, czy nawet do trampek. Natomiast no dajcie znać, co myślicie, bo uważam, że jest naprawdę prześliczna i nie mam czegoś takiego w swojej szafie. O to mi też chodzi. Szukam takich elementów, które będą wyjątkowe, ponieważ takich zwyczajnych, powiedzmy dziewczęcych, typowych sukienek w swojej szafie mam mnóstwo, natomiast tutaj uważam, że jest to naprawdę bardzo wyjątkowa rzecz, tak samo jak ta sukienka, tyle że ta jest taka mocno dziewczęca, ta już jest trochę bardziej elegancka. Marzyła mi się dosyć długo i powiem Wam, że była wyprzedana na stronie i później jak wróciła, to udało mi się ją kupić z lekką zniżką, także tak czy siak kupiłam ją trochę taniej niż w oryginalnej cenie, więc no też szkoda mi jest trochę się jej pozbywać. Także jeśli chodzi o ubrania, to by było na tyle. Jeszcze chciałabym tutaj poruszyć kwestię cen w takich sklepach polskich marek, ponieważ to dosyć często się przewija w komentarzach. Wiele z Was często pisze, że te ceny są wysokie, że na przykład, nie wiem, w Bershce czy w jakiejś sieciówce kupicie coś taniej. I tak, to prawda, że w wielu przypadkach, bo no nie zawsze, czasami ceny w sklepach polskich marek, na przykład ceny w sklepie mojej marki BlurMe.pl są porównywane do cen na przykład w Zarze, natomiast często jest tak, że te ceny są trochę wyższe. No i powiedziałabym, że Square Concept akurat ma troszeczkę wyższe ceny niż większość sieciówek, powiedzmy niż przeciętne sieciówki. Natomiast na to składa się wiele czynników, takich jak jakość, ponieważ większość z tych ubrań jest wykonana jednak z trochę lepszych materiałów, z trochę lepszych tkanin. I uwierzcie mi, że nawet sam poliester może być różnej jakości, tak, może być różnej jakości, może być lepszej i gorszej jakości, ale już nawet nie o tym mowa, ale mowa jest też o jakości wykończenia, ponieważ w sieciówkach mamy jakby masówkę i bardzo często się zdarza, że coś jest niedoszyte, coś jest niedorobione, niedobrze obrzucone, gdzieś tam jest szew jakby opuszczony, gdzieś wystaje pełno nitek, a zazwyczaj w sklepach polskich marek tego nie ma. I tutaj ja nie zauważyłam żadnych niedociągnięć, ja też na to bardzo zwracam uwagę w mojej marce. Ja przyglądam się praktycznie wszędzie, jak jestem przy pakowaniu akurat paczek, ale generalnie bardzo mocno zwracam na to uwagę, żeby nie było żadnych nitek, żadnych niedociągnięć, wszystko sprawdzamy, więc no tutaj myślę, że przy polskiej marce to ma duże znaczenie i ogólnie polska produkcja. Ja wiem, że teraz to jest taki dosyć kontrowersyjny temat, natomiast no, marki, które faktycznie decydują się na produkcję od A do Z w Polsce, te projekty powstają w Polsce i produkcja jest w polskiej, jakby w szwalni w Polsce, no to ta cena jest też wyższa i nie mamy produktu sprowadzonego gdzieś z zagranicy, tylko mamy produkt polski. No i wchodzi też w to Kwestia jakby godnej zapłaty dla pracownika, także no myślę, że jeśli zwracacie na to wszystko uwagę, no to też jakby doceniacie bardziej te polskie marki. Ja lubię sobie kupować w sieciówkach ubrania czasami, nadal i nie powiem, że nie, natomiast zwracam też na to uwagę, jeszcze większą na to zwracam uwagę, odkąd mam swoją markę, że to jest jednak wspieranie polskiej gospodarki i polskich marek. Też mamy często bardziej wyjątkowe produkty, takie bardziej niepowtarzalne niż w sieciówkach, tak? Jak są stworzone tutaj w Polsce i bardzo często bywa tak, że nie mamy tego, co ma na przykład co druga osoba na ulicy. Często tak się zdarza, jak kupujemy na przykład w H&M czy w Zarze, że później powtarza się to samo na wielu osobach i widujemy dziewczyny na mieście w tych samych rzeczach. Także no tutaj to jest moja osobista opinia, po prostu chciałam się z Wami podzielić jakby taką informacją, ale to wszystko jest kwestia, myślę, że taka indywidualna, co jest dla kogo drogie, co jest dla kogo tanie. Także tutaj tak słowem końcowym. Dziękuję Wam bardzo już za oglądanie tego filmu. Jak macie pomysł, jaką markę polską mogłabym tutaj Wam pokazać w haulu, to dajcie znać. Niedługo będzie też haul z Zary, bo zrobiłam zamówienie, bo też wiem, że haule z Zary lubicie, jak Wam pokazuję na sobie różne rzeczy. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Kciuk do góry i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Tak, powtarzam się. Pa, pa. <laughs> Cześć!